Od kradzieży smalcu po złodzieja, który chciał się wtopić w pole kukurydzy. Zapraszam Was na kolejne, trzecie już zestawienie 10 dowodów, że Podlasie to taka polska Floryda. Przy okazji przypominam, że odcinek ma charakter humorystyczny. Osobiście nie mam nic do Podlasia. Sam często bywam na Podlasiu, zawsze powtarzam sobie, że Boże, to już ostatni raz, a jednak ciągle wracam. Dlatego bardzo proszę urzędników z podlaskich miejscowości o niewypisywanie do mnie. Nie mam poratować piątakiem. Numer 10. W 2016 roku policjanci z grajewskiej komendy zatrzymali 54-letniego mężczyznę, który włamał się do jednego z mieszkań w Szczuczynie i ukradł z niego 42-calowy telewizor, butlę z gazem oraz 5-litrowe wiadro smalcu, czy jak mawiają lokalne dzieci, podlaskiej Nutelli. Poszkodowana oszacowała straty na 2000 zł. Dla jej córki strata była jednak nie do opisania.
How dare you? You have stolen my dreams and my childhood.
Numer 9. W sierpniu zeszłego roku w podlaskiej gminie Kleszczele policja zatrzymała 15-latka, który nielegalnie uprawiał w domu, że tak powiem, Marię Konopnicką. Roślina rosła w 5 donicach. Kolejne krzaki odnaleziono w tunelu foliowym. A teraz najlepsze. Nastolatek miał wmówić rodzicom, że jest to tylko rzadko spotykana odmiana czarnych pomidorów, a ci rzekomo mu uwierzyli. A oto zdjęcie rodziców. Jak widać, jest im bardzo przykro, że syn ich tak oszukał. Numer 8. Czarny Piątek na Podlasiu jest czarny nie tylko z nazwy. W 2017 roku galerie handlowe w Białymstoku przeżywały takie oblężenie, że w garażu jednej z nich poziom spalin przekroczył dopuszczalny poziom. Rozległ się alarm oraz komunikat wzywający do jego opuszczenia. Spanikowani klienci rzucili się do ucieczki, powodując korek, a tym samym jeszcze większą ilość spalin. Tego dnia w Białymstoku było tak czarno, że nawet górnicy na Śląsku polubili swoją pracę. Numer 7. Wiecie, że jesteście na Podlasiu, kiedy tuż przed wyborami lokalni politycy nie obiecują dla was budowy dróg, rozbudowy komunikacji miejskiej czy nowych miejsc pracy, ale restaurację McDonalda. W 2018 roku jeden z kandydatów na burmistrza Sokołowa Podlaskiego obiecał dla swoich wyborców, że jeśli to on zostanie burmistrzem miasta, to będzie McDonald's w Sokołowie Podlaskim. Jego hasło wyborcze brzmiało czas wymiany, co najprawdopodobniej nawiązywało do wymiany worków w koszach na śmieci. Z pewnością byłby niezastąpionym swing managerem. Numer 6. W 2014 roku ktoś ukradł samochód spod samej komendy policji w Augustowie. Żeby było ciekawiej, samochodem tym był nieoznakowany samochód policyjny. No cóż, komuż z nas na robocie nie zdarzyło się pomylić radia z całym radiowozem. Numer 5. W 2019 roku Podlaski Urząd Marszałkowski, chcąc trochę wypromować Podlasie, postanowił podjąć współpracę z internetowymi twórcami. Czy byli to Krzysztof Gonciarz, Globstory, Planeta Abstrakcja? Nic bardziej mylnego. Podlascy urzędnicy zapłacili aż 50 tysięcy złotych, aby Podlasie wypromowali pato-youtuberzy, Lord Kruszwil oraz kamerzysta.
Efektów możecie się domyślać. W kilkuminutowym filmie pod tytułem Wyzwanie Podlasie padają takie określenia jak trzeci świat, brud, smród i ubóstwo. YouTuberzy zastanawiają się, czy ich materac w pięciogwiazdkowym hotelu jest obszczany, czy sprawdzają, czy Pałac Branickich przypadkiem nie jest meliną. A to wszystko za 50 tysięcy złotych. Kwotę, za którą można by kupić całe Suwałki. Ech, czuję się teraz jak kompletny przegryw, robiąc tę serię całkowicie za darmo. Gdybym tylko wiedział, że za naśmiewanie się z Podlasia Podlaski Urząd płaci taki hajs. Numer 4. W 2015 roku suwalscy policjanci zatrzymali 48-latka, który jednej z mieszkanek ukradł telewizor. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie sposób, w jaki to uczynił. Otóż mężczyzna wszedł do jej mieszkania, uprzednio prosząc ją, aby ta pozwoliła mu skorzystać z toalety. Po chwili kobieta zorientowała się, że w mieszkaniu nie ma już ani mężczyzny, ani jej telewizora. Sprawa była naprawdę poważna. Telewizor wart był 500 zł, czyli prawie 1% wartości całych Suwałk. Numer 3. Z kolei w 2016 roku białostoccy policjanci zatrzymali 67-latka, który ukradł sedes. Na szczęście nie z domu właścicielki, która pozwoliła mu się w nim wysikać. To byłby już szczyt bezczelności. Podlasianin wyniósł wartą aż 1800 zł muszlę klozetową z jednej z hurtowni artykułów sanitarnych. Po schwytaniu przez policję starszy mężczyzna tłumaczył się tym, że luksusowy sedes po prostu bardzo mu się spodobał. To w takim razie tym bardziej powinna mu się spodobać luksusowa srebrna muszla klozetowa w jego celi. Numer 2. W 2017 roku w białostockim centrum handlowym Auchan Hetmańska otwarto kącik multimedialny, w którym klienci, w tym również dzieci, mogły bezpłatnie korzystać z internetu. Sęk w tym, że nikt nie pomyślał, aby na dostępnych urządzeniach zablokować dostęp do stron, że tak to ujmę, z siostrami przyrodnimi. O sprawie poinformował jeden z klientów, którego córce taka strona przypadkiem się włączyła. Podobno do dzisiaj męczy rodziców, że też chce mieć własną siostrę przyrodnią. Numer 1. W lipcu roku pańskiego 2021 policjanci z Łomży interweniowali w sprawie kradzieży w sklepie w Burzynie. 37-letni złodziej ukradł tam piwo i papierosy. Chcąc zmylić policjantów, mężczyzna w pewnym momencie wjechał w pole kukurydzy, wysiadł z auta, a następnie zrzucił ciuchy i w stroju Adama zaczął uciekać na piechotę. Kiedy policjanci w końcu go złapali i zapytali, czemu tak, 37-latek powiedział, że chciał być niewidzialny. Niestety zdradziła go kolba kukurydzy. Okej, i tym opadniętym jak powieka po szczepionce akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki z tej serii. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na Planecie Faktów. Cześć!